Zapowiada się kolejny piękny dzień. A ja nie mam zupełnie pomysłu, o czym kręcić dzisiejszego vloga. Ale nie przejmuję się tym, bo tak jest już od ponad dwóch tygodni. Więc pełen luz. Poza tym skończyła się woda i muszę dokończyć prysznic, używając filipińskiej metody, czyli polewaczki. Hey, across the water, hey, across the sky, pam, pam. Across the sky, pam, pam, pam. Hey, across the water. O, ten kawałek już był w daily vlogu. Ale co tam, łamiemy... <laughs> Łamiemy konwenanse. Uuu. Hey, across the water. Hmm. Hmm. Słuchaj, mówili, że za mało przyszłej youtuberki było w ostatnim odcinku. Plan na dziś? Spontan. Jessie mnie zaprosiła na filipińskie śniadanie. W związku z tym, że nie jem śniadań, nie będę mógł się tym delektować, ale chętnie wam to pokażę. Były komentarze, żeby pokazywać więcej filipińskich klimatów lokalnych. Nie wiem, czy się da jeszcze więcej, no ale okej, spróbujmy, więc pokazuję.
Na, banta kay pating.
Hello.
Oh.
O, są... Coś oglądają w telewizji. W telewizji leci Alvin i wiewiórki. Prawie cała rodzinka w komplecie, tak mi się wydaje. Ale dobra, zobaczmy, co tam Jessie gotuje. Co tam gotujesz dobrego?
Kaon pa ko.
Słuchajcie, epicka scena, ale do gara muszę zajrzeć, o co tam chodzi. Tak się gotuje w wielu filipińskich domach. Patyki, ogień, gar. No nie w każdym jest Jessie. Chyba się trochę wkurza, że nakręcam, no ale wie, że jestem youtuberem, więc mogła mnie nie zapraszać.
Ring out kay magluag ko. Nabuang na.
Kan na kayo. Gihaon na nimo, ma?
Patrzcie na to, to nie jest ryż, to jest kukurydza.
Na prowincji na Filipinach w wielu miejscach je się taką właśnie mieloną kukurydzę, jest tańsza niż ryż. Oni się często tego wstydzą, choć niepotrzebnie, bo ta kukurydza jest zdrowsza i ja osobiście wolę ją zjeść od czasu do czasu niż ryż. A stąd się bierze wodę. No i tak wygląda chata od tyłu. Odkryłem jedną ciekawą rzecz teraz właśnie, kibelek. No i znowu te obrzydliwe plakaty. Be. Pamiętacie babcię w różowych włosach?
Eh. <laughs>
Śmieją się, że nagrywam gacie. Ten koleś przed chwilą zrobił brrrr i wszystkie kurczaki przybiegły. Wow. A.
Mura, kaya.
Dali diya me kay aron di na masigag kuan hari me.
Jestem na markecie i trochę przykry widok, ale postanowiłem go wam pokazać. Świnia jest przywiązana tutaj. Słabo to wygląda, no ale takie są realia filipińskie, że tak przewożą świnie.
Przemyślenie na dziś mam takie, że myślenie jest przereklamowane. Mój dobry znajomy kiedyś powiedział coś fajnego. Myślenie jest dla nieudaczników, którzy nie potrafią podejmować szybkich decyzji pod wpływem impulsu. Pomimo tego, że jest to cyniczne stwierdzenie, chyba cyniczne lub sarkastyczne, nie wiem, gubię się już w tych wszystkich definicjach, to ma w sobie bardzo dużo prawdy. Mamy tendencję do zbyt intensywnego myślenia, a zbyt małej ilości działania. Próbujemy wszystko przemyśleć, żeby być absolutnie pewnym, zabezpieczonym. Nie da się, słuchajcie. Trzeba wybierać na podstawie intuicji, a później działać i nie myśleć za dużo, bo myślenie jest przereklamowane.
No woman, no cry. Mm. No woman, no cry. One day, one day, one day. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang. Pag may bagong damit, maipagmayabang. Kapag bago ang mate o kaya ang relo. Pagkabago ang shoes o kaya ang relo. Yeah. Lord, patawad.